O wyludnianiu się śródmieść i rozwoju stref podmiejskich dyskutowali przedstawiciele między innymi Urzędu Miasta, Wydziału Rozwoju Miasta oraz eksperci z całej Polski. Tematem konferencji, która odbyła się w Olsztyńskim Parku Naukowo-Technologicznym, było odwrócenie skutków tak zwanej suburbanizacji, czyli powrót do miast.
Pomysł jest taki, żeby szukać terenów inwestycyjnych w mieście, żeby, za, żeby zachęcać inwestora do tego i pokazywać, temu też ma służyć to dzisiejsze spotkanie, że inwestowanie w mieście jest równie dobre jak na obrzeżach, czy może nawet lepsze, bo tereny są często uzbrojone, są z dojazdem, a jednocześnie nie, nie generują tak dużych kosztów utrzymania, tak mówiąc bardzo, tak bardzo prosto, bo, bo na tym suburbanizacja polega, że bardzo fajnie jest mieszkać za miastem, ale dla miasta generuje to ogromne problemy, czy na przedmieściach tego miasta, ale dla miasta to generuje ogromne koszty, ogromne problemy, z którymi tak naprawdę no, każdy z nas po trochu za nie płaci.
Suburbanizacja powoduje obciążenie budżetu miasta, bo oznacza wydatki na rozwój infrastruktury podmiejskiej, na przykład tworzenie nowych sieci komunikacyjnych.
Z jednej strony w formie inwestycji te koszty muszą być poniesione, a z drugiej strony potem są to koszty eksploatacyjne. To są również koszty dojazdów do pracy, to są koszty związane z ilością tych samochodów, których nam przybywa, a przecież rozwijamy i będziemy rozwijać transport publiczny, a więc jest to problem nas, miasta Olsztyna, problem wielu miast w naszym kraju.
Suburbanizacja to aspekt demograficzno-społeczny, który wiąże się z migracjami ludności i rozwój budownictwa mieszkalnego w strefie podmiejskiej. Z punktu widzenia ekonomii to zdaniem ekspertów zjawisko niekorzystne i dzieje się w całej Polsce.
Ostatnie analizy na koniec dwa tysiące dwunastego roku wykazały, że obecnie w naszym kraju mamy y, tyle planów uchwalonych, że mogłoby na tych terenach zamieszkać sześćdziesiąt dwa miliony ludzi. A, I to jest sytuacja bardzo niekorzystna dla wielu gmin a, i dla finansów publicznych.
To tak zwane rozlewanie się miast jest efektem postępującej urbanizacji. Rozwój przemysłu, napływ ludności do miast powoduje, że ośrodki miejskie są skupiane na niewielkim obszarze. Tym samym mieszkańcy dużych miast szukają dla siebie przestrzeni do życia poza miastem, często w sąsiednich gminach.
Oczywiście też suburbanizacja z tego punktu widzenia jest zabójcza, bo te pieniądze są po pierwsze z podatków chociażby wyprowadzane pod miasto, ale jest ich coraz mniej na to, żeby tą infrastrukturę utrzymywać. A konsekwencją tego między innymi jest to, że spada jakość życia w mieście. Jak spada jakość życia w mieście, to siłą rzeczy te przeprowadzki na przedmieścia, wyprowadzki z centrum są coraz częstsze. Po drugie, nie rozwija się kultura miejska. Miasto, istotą miasta to jest to, co, to są wzory kulturowe miejskości, to, że żyjemy w mieście, spotykamy się, chodzimy do kawiarni, do restauracji, idziemy do kina, do teatru.
Hamowanie rozwoju kultury czy infrastruktury w centrach miast można powstrzymać, uświadamiając ludziom, jakie konsekwencje niesie ze sobą suburbanizacja.
Możemy ludziom tłumaczyć, możemy ludziom wyjaśniać, że to wszystkich nas będzie kosztowało coraz więcej, że zamiast nowej szkoły trzeba będzie wybudować nową drogę, że zamiast żłobka czy przedszkola trzeba będzie odśnieżyć dużo większą liczbę kilometrów dróg, niż by to wynikało z ze skoncentrowanej zabudowy.
Zdaniem ekspertów miasta często prowadzą niewłaściwą politykę przestrzenną pod budownictwo mieszkaniowe, przeszacowując możliwości osiedlania danej strefy. Innym powodem suburbanizacji może być też fakt, im bliżej centrum, tym droższe bywają mieszkania. Dlatego mieszkańcy chętnie osiedlają się na obrzeżach miast, ale także po to, by uciec od miejskiego zgiełku. Problem jest więc złożony, ale jak mówią eksperci, warto o nim rozmawiać i szukać rozwiązań.